Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moje dzisiejsze wystąpienie, tradycyjnie już dla mnie, będzie związane z tematyką podatkową. Do nagrania i opublikowania tego materiału zachęcił mnie fakt publikacji przez moją znajomą, którą serdecznie pozdrawiam, w ostatnim czasie wielu materiałów związanych z różnymi teoriami dotyczącymi koronawirusa. Jednakże nie to będzie moim wystąpieniem, co jest w tych materiałach. No, materiały bardzo ciekawe, różne teorie, niektóre zgodne z rzeczywistością w mojej ocenie, niektóre nie, ale nie tym się będę dzisiaj zajmował. W jednym z tych materiałów opublikowanych przez moją znajomą na sam koniec znalazłem bardzo, ale to bardzo dla mnie nieciekawą informację wypowiedzianą przez premiera Morawieckiego dotyczącą podwyższenia podatków. No ogólnie wiemy, jaka jest sytuacja, co spowodował koronawirus. Mamy krach, jeżeli chodzi o finanse publiczne i gospodarkę. Natomiast wypowiedź premiera Morawieckiego o dalszym podwyższaniu podatków w obecnej sytuacji, jak dla mnie, mija się kompletnie z celem. Dlatego chciałbym się tutaj posłużyć takim przykładem zaprezentowanym w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku przez profesora Laffera i stworzoną przez niego krzywą. Tak to mniej więcej wygląda. Nie wiem, czy tutaj widzicie. O co w tym wszystkim chodzi? Na osi Y mamy osiągane dochody podatkowe przez budżet państwa. Natomiast na osi X mamy stawkę podatku. Jak widzicie, w tym miejscu, jeżeli mamy stawkę podatku zero procent, państwo osiąga dochody równe zero procent. Natomiast jeżeli stawki podatku podwyższymy do stu procent, państwo również będzie osiągało dochody w wysokości yy, zera. Tu mamy tak zwany punkt nasycenia, czyli to jest takie optimum, gdzie państwo osiąga, jak widzicie, największe dochody. Obniżanie opodatkowania spowoduje spadek dochodów, natomiast powyżej tego punktu dalsze podwyższanie podatku również będzie powodowało obniżenie dochodów w konsekwencji do zera.
O co w tym wszystkim chodzi? Przykładowo opodatkujmy dochody pracujących ludzi na wysokości sto procent. I co w tym momencie się dzieje? My nie chcemy pracować. A jeżeli chcemy pracować, to w szarej strefie. Czyli w tym momencie po prostu powodujemy wzrost szarej strefy, natomiast dochody mogą spaść do zera. Najlepszy przykład, jak działa krzywa Laffera w praktyce. Na, w latach dwutysięcznych, Rysiek odejdź, w latach dwutysięcznych nastąpił spadek, państwo obniżyło stawki akcyzy na spirytus. Co to spowodowało w praktyce? Wzrosły dochody. Także krzywa Laffera, ja wiem, jest wielokrotnie była negowana. No, wiadomo, jest to koncepcja czysto teoretyczna. Nie jest to tak do końca, krzywa w praktyce nie wygląda tak jak, tak jak powinna tutaj wyglądać. Natomiast, natomiast w mojej ocenie należy mieć to na uwadze. Dlatego, dlatego dalsze wypowiedzi, że w obecnej sytuacji podatki należy podwyższać, uważam po prostu za niedorzeczne. No tak, to trzeba mówić wprost, to jest po prostu niedorzeczne. Należy zreformować system poboru, natomiast nie wolno w tej chwili mówić o podwyższaniu podatków. Może posłużę się tutaj takim przykładem, no, dosyć kuriozalnym, tak przed chwilą mi to wpadło do głowy. Zróbmy na przykład podatek od y, posiadania toalet. Taki kuriozalny, śmieszny by się wydawało. Dobrze. Y, Zrobiliśmy ustawa o podatku od posiadania toalety, tak zwany podatek kiblowy, przeszedł proces legislacyjny, ustawa wyszła w życie, państwo zaczyna pobierać dany podatek. No i teraz tak. Ustawodawca sobie zaplanował, że będziemy osiągać powiedzmy miliard złotych z tego, z tego podatku. Będzie, taki będzie dochód, natomiast opodatkowany będzie każdy pełnoletni obywatel tego kraju. No i dobrze, i teraz tak, mamy sobie ten podatek kiblowy, osiągnęliśmy miliard, jesteśmy na krzywej Laffera w tym punkcie. Mamy punkt nasycenia, założenia sprawdziły się. Podatek był prosty, to znaczy każdy tam, każdy obywatel pełnoletni płaci tam stawkę jakąś określoną, comiesięczną, coroczną, to już, to już jest jak gdyby Należy, to już ustawodawca nam tutaj określi, jak to będzie, będzie pobierane. Ale dobrze, teraz mamy to, mamy ten miliard. Teraz sobie na przykład wymyślmy, a co by to zrobić? Spróbujmy zwiększyć ten podatek, spróbujmy zwiększyć prognozowane dochody z tego podatku. Co robi ustawodawca? Zaczyna kombinację w ustawie, zaczyna, zaczyna powiększać stawkę, zaczyna dodatkowo, żeby to, oczywiście, no, żeby obywatele nie poczuli się urażeni, zaczyna wprowadzać zwolnienia podmiotowe, przedmiotowe. No ale ustawodawca sobie powiedzmy założył, że nie będzie osiągać trzech miliardów, tylko będzie miliarda złotych, tylko będzie osiągał trzy miliardy złotych. No i tak jak powiedziałem wcześniej, zaczyna kombinację, zaczyna robić zwolnienia podmiotowe, przedmiotowe, na przykład wprowadza zwolnienie, że zwolniony jest obywatel, który, który posiada na przykład toaletę turystyczną, to będzie zwolnienie przedmiotowe, podmioto-, przedmiotowe, albo na przykład emeryci i renciści również będą zwolnieni od płacenia tego. Natomiast cała reszta, która nie kwalifikuje się do zwolnienia, będzie, będzie płaciła stawkę większą. Jak uważacie, co w tym momencie, oczywiście bazując na krzywej Laffera, którą podkreślam, nie jest to krzywa idealna, jest tu wiele kontrowersji nad jej kształtem, nie jest ona dostosowana do wszystkich podatków, no ale to mniejsza z tym. I teraz tak, wcześniej mieliśmy ten miliard, mieliśmy ten punkt nasycenia, byliśmy, o, może troszkę bliżej, byliśmy sobie w tym punkcie. No i teraz tak, zaczęliśmy, ustawodawca zaczął kombinację i co się dzieje? Powiedzmy, lądujemy w tym miejscu. Czyli co się stało? Założyliśmy, że będzie miliard, natomiast po wprowadzeniu kombinacji, po zwiększeniu stawek, niepotrzebnie znajdujemy się już w tym, w tym punkcie. Czyli nie osiągnęliśmy planowanych, nie osiągnęliśmy miliarda, nie mówiąc już o trzech, a osiągamy, o, powiedzmy jesteśmy tu, osiągamy pół miliarda. I co w tym momencie?
Tak właśnie spowodowało nam zwiększenie podatku, które pozornie, pozornie podkreślam, ustawodawca obywatelom chciał przekazać, że nie, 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 no, co prawda stawki rosną, ale zaczynamy robić zwolnienia. Czyli skomplikowaliśmy cały proces. Tam jeszcze wcześniej wspominałem, że na przykład zostają zwolnieni posiadacze toalet turystycznych, co się w tym momencie dzieje. Zaczynają obywatele masowo wykupywać toalety turystyczne, no to też w konsekwencji spowoduje wzrost cen, wiadomo, prawo popytu i podaży. I tak się niestety kończą nadmierne kombinacje w opodatkowaniu. Dlatego uważam słowa premiera Morawieckiego za niedorzeczne w tym momencie. Należałoby się zastanowić, czy nie uprościć system, systemu podatkowego, nie znaleźć uchybień de facto w poborze tych podatków, czy wprowadzać nowe, które i zwiększać, które, no nie ukrywajmy, no, no spowodują takie działania tylko i wyłącznie wzrost szarej strefy. Na pewno dochody budżetowe od tego nie wzrosną. Także mówię, no w tym wystąpieniu chciałem się głównie skupić na faktach, które w mojej ocenie na chwilę obecną są jak najbardziej istotne. I, i tak jak mówię, nie może, ustawodawca nie może w tej chwili myśleć nic na temat zwiększenia podatków, bo to spowoduje de facto tylko spadek dochodów. Już pomijam, że już sam kryzys to spowoduje, ale, ale dalsze kombinacje na pewno nie uszczelnią tego systemu i, i w mojej ocenie jest to działanie bezsensowne. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Pozdrawiam.